Cześć, witam was bardzo serdecznie. Nowa gra na moim kanale Spiral Knights. Mm. To darmowa gra na Steamie. Też zaloguję się za pomocą Steama. Czy muzyka nie jest za głośna, to wszystko, wszystko wyjdzie później. Grałem chwilę, no w sumie trzydzieści minut, jak widzimy. Mm. Na potrzeby nagrywania stwórzmy sobie nową postać od początku, żeby wam też wszystko pokazać. Nie wiem, co dalej, zobaczymy. Na pewno będę z kimś to nagrywał, że wam to mogę powiedzieć. Ok. Yy, mamy postać, gdzie możemy sobie zmieniać. Tak, możemy sobie wszystko zmieniać. Mm. Jaki chcemy mieć hełm? Mamy trzy możliwości. Mi odpowiada ten. Jeżeli chodzi o zbroję, to sobie wezmę... Ok, wezmę sobie tą. Tu mamy kolory. Mm. Ok, może być takie coś dalej. Teraz mamy akcesory. Jedną. To. I to. Ok. Mamy wzrost. Największe oczy. Widzimy, coś się tam zmienia. Ok, oczy mogą być takie i teraz... Mm. Okej. Czemu nie fioletowy? Niech będą fioletowy. Saints Row. Fioletowy był, może być i fioletowy to. Mm, dajemy next, start. O, jeszcze imię. Mm, fene jest zajęte. Mm, spacja to jest... Nie wiem, taki... Spacja to jest myślnik, <laughs> żeby nie było. E, dwuczłonowe imię będzie, ok. Tworzy mi mojego rycerza, bardzo fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Mm, nie jest najważniejsza grafika w grze, pamiętajcie o tym. Grafika nie jest najważniejsza w grze, chodzi o rozgrywkę i o przyjemność, jaką mamy z gry. No, grafika nie powala tutaj. Mm, tak. Nie powala w tej grze grafika. A do... I co my tu robimy? Jesteśmy takim sobie rycerzem. Mm. Mamy mieczyk. Teraz przechodzimy do tutoriala. Tutaj coś zdobywam.
Jest to zapewne jakaś kasa. Yy, na dole, o tutaj mam moje życie, tak? Czyli jeżeli mi życie spadnie, coś mnie zaatakuje, to potem sobie mogę zebrać takie, yy, takie serduszka właśnie i potem je hmm, uzupełni się życie. Tutaj coś pisało, tylko ja jak zawsze nie czytam tego. Z pasją zmieniamy sobie broń. Teraz mam jakąś, jakąś strzelbę. Jak najbardziej wszystko fajne. No zabij się, siła nieczysto. Okej, zabiliśmy siłę nieczystą. Pozbierajmy wszystkie gadżety. Jakąś energię i... I... kasę? Nie wiem, cokolwiek to było. Mm, Okej, teraz musimy otworzyć drzwi, tak? One nie chcą się otworzyć, my tam nie wejdziemy. Po prostu sobie możemy strzelić i wprawić w ruch to ten przełożnik. Chyba muzyka jest za głośno, wiecie co? Jeszcze ściszymy. Okej. Chyba tak będzie lepiej. Możecie napisać za, zainteresowani, którzy chcą oglądać, niech napiszą, jak teraz jest z muzyką. Z tego, co mi się wydaje, warto rozwalać wszystko właśnie tutaj, ponieważ możemy spotkać różne ciekawe przedmioty. Przedmioty, no ogólnie mm, pieniądze, tak, pieniądze w tej grze. No i oczywiście mamy wskazówki też jeszcze w tutorialu. Wchodzimy na, na przycisk, otwierają nam się drzwi. Mm. Spacja, weźmiemy sobie jakoś, chyba będę wolał walczyć tak z miecza jakoś. Dobra, niech mi życie spadnie. Spadło mi życie, teraz jakieś serduszko zdobędziemy, zaraz będą serduszka. Dobra, jeszcze. I teraz ciach, mamy serduszko, jeszcze niech tutaj życie mi spadnie. Spadło mi życie, proszę. Zbieram serduszko i daje mi życie.
Tak to jeżeli chodzi o tutorial. Mm, wkraczamy teraz do obozowiska, mm, gdzie, gdzie co? No, gdzie mamy różnego rodzaju misje, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ za długo w to jeszcze nie gram i nie wiem. Mm, I od tej pory możemy już grać z kimś. Mm. No okej. O właśnie, mamy misję tutaj. Mm. Pierwszą misję. Mm, tutaj. O, tutaj możemy właśnie sobie zaprosić jakiegoś naszego znajomego mm, do, do tej zabawy. I tu tyle, jeżeli chodzi o to, co wiem na temat tej gry. Więcej będę poznawał, bawiąc się z wami. Mm, tutaj chodzi jakiś... Ktoś chodzi ze mną. O właśnie, Sato, z którym będę nagrywał. <laughs> To także... Też skończył tutoriala, ok. Mm. I będziemy się bawić. Tutaj mamy... Aha, możemy sobie... Eee, bardzo fajnie, tylko kocham takie rzeczy, które dają nam na kilka dni, a potem sobie trzeba to kupować. Jest jakieś tam D L C, na pewno do kupienia, nie wiem, czy są mikropłatności. Tutaj nasze przedmioty, co mamy. Mm, dobra. Miesza o to. Czemu oni są na czerwono, ja nie jestem na czerwono? Tego też nie wiem. Mm. Tak, pisze mi już na T S A. E... Także ja będę właśnie teraz to nagrywał. Z wami się teraz pożegnam. Mi się gra osobiście właśnie podoba, dlatego też to będę nagrywał. Pamiętajcie, grafika nie jest najważniejsza, chodzi o rozgrywkę, a tutaj rozgrywka no wydaje się dość ciekawa. E, moment. Moment. Okej. Dobra, no to nie przedłużając. Cześć, papa. Piszcie, co o tym sądzicie. Zainteresowani ci, którzy będą chcieli oglądać, niech napiszą, jak z tą muzyką, czy tak dalej. Jakieś wskazówki, jak macie, bardzo chętnie przyjmę, bo mówię, jestem jak na razie noobem w tej grze i nie ogarniam niczego. Także papa, cześć, do zobaczenia.